Siemanko, to ja Sylveonik, na chwilę mam przerwę oglądanie. Jak będzie pod tym odcinkiem czterysta łapek w górę, robimy ewolucję w Noiverna, więc jeżeli odcinek wam się spodoba lub chcecie zobaczyć Noiverna w Pokemon Go w moim wydaniu, to zostawcie łapkę w górę. No i miłego oglądania. Siemanko, jestem Sylveonik, witam w dzisiejszym odcinku. Dziś jestem bez bluzy, co widzowie mojego kanału mogli się przekonać. Strasznie dziwne, wiem, wiem. Coś nowego, kolorowego. Jestem chodzącym obrazem. Zostawcie łapkę w górę, to jedna łapka w górę, jeden ciuch dla mnie więcej, żebym nie chodził, chodził w bluzach cały czas, całe moje życie. I <laughs> tak. Dziś, co wiecie, jest event. Nowy evencik. Teraz nie respią się Pokemony jak Dratini, jak Bajgony. E, teraz respią się Pokemony takie jak Markroły, e, Poochyeny, co widzicie. Nawet mi się zrespił teraz alorański Grimer, więc e, niecodzienny drop, ale okej. Ja mam dwa shiny alorańskie Grimery, nie mam zwykłego, więc ja bym wolał sobie zwykłego shiny złapać. Ale nie o tym dzisiejszy odcinek. Dziś będziemy ewoluować Pokemony z Kalos. W ogóle będziemy ewoluować Pokemony, więc weźmy się już za to. Z tego, co już widzieliście na kiedyś w moim odcinku, ja sam zdobyłem... Tu jest mój gumiś. Mam, mam gumisia. Miałem gumisia robić na tym odcinku, no ale już zrobiłem na Community Dayu, więc dziś sobie zrobimy Pokemony takie jak Slurpów i Nepów i e, no. Więc bierzmy się za to, bierzemy się za Swirlixa, Swirlix and... Może mam jakąś trzy gwiazdkę. Mam jedną, więc zobaczmy go. Aha, czemu nie mogę? Muszę dać mu dwadzieścia pięć jedzonka. To zaraz to wszystko zrobimy. Więc I V, masz takie sobie, ale jesteś moim najlepszym. Ale przed tym zróbmy Panchama. Zróbmy Panguru. Pancham, tutaj mam parę. I już tutaj wszystko zrobiłem, Candy również mam, więc bierzmy się za Panguru, żeby później robić Pokemony jak Spritzee oraz Swirlixy oraz wiele więcej, więc mamy Panguru! <laughs> Fajnie on wygląda, nieźle. Teraz jest trik z Pokemonami Shiny, ale to kiedyś się u mnie przekonacie o tym. I wygląda on kozacko. Ja robię screena. Nie, nie dałem rady zrobić screena, bo mi się telefon zaciął. Aha, dobra, jednak zrobiłem. Zachowaj. No, okej. No i taki jest I V mojego Panguru. Czy on jest jakiś mocny? Zaraz sprawdzimy. Nie, nie jest, ale jest piękny. I tutaj ma tak, takie coś w stylu garniturku, e, więc śmiesznie. No po prostu wygląda ładnie. Jeszcze spojrzymy sobie, jak na body wygląda. O Boże święty, jaki duży byk. Jak na body wygląda.
Na Buddy prezentuje się tak, wspaniale. Wygląda pięknie. Więc co, bierzemy się teraz na Swirlixa na Buddy. Więc zamieńmy się. No niestety, panu Guru, jesteś zamieniony na Swirlixa. Więc mamy Swirlixa. Teraz mamy Swirlixa. Okej, więc mamy już Swirlixa na naszym Buddy i trzeba mu dać jeść. Dużo jeść. Więc dziś damy mu dużo jeść. Dziś dzień dziecka, dzień Pokemona. Ja sobie parę nanabów, więc to będzie czasochłonne bardzo. Więc no tutaj macie, nie wiem, timelapse? Nie no, po prostu speed, jakiego karmię cały czas. Nawet szybko je. On mi nie pęknie, jak będę mu tyle jeść dawać. Jak on je, to on tak dziwnie tym języczkiem swoim rusza. Spójrzcie. Ile można jeść? I tak, wiem, powiedziałem to ja. <laughs> Dam mu ostatnie trzy raspberry, bo nie wiem ile brakuje jeszcze. Nie git. Mam nadzieję, że nie robiłem tego na marne. Mam nadzieję, że nie pomyliłem Pokemona z na przykład Spritzee i trzeba akurat było Swirlixa karmić. Więc sprawdźmy to. Czy to serio? <laughs> Okej, dobra. No to ostatni niech będzie pyszne dla ciebie. Słuchaj. Dzień dziecka, jesz goldenkę. Ja dzisiaj skasowałem trzysta goldenek, więc nie wyzywajcie mnie, że daję goldenkę a, takim Pokemonom. Jak miałem z sześćset, dzisiaj sobie z trzysta skasowałem, bo nie mam co z nimi robić. Więc Swirlix, nareszcie możemy cię ewoluować. No nareszcie, jejku. Długo, długo strasznie. Musieliśmy czekać, ale mamy Slurpuffa zaraz. Więc czekamy na ciebie, Slurpuff, chodź tu do nas. Jest i on, Slurpuff. Więc kolejny wpis do Pokédexu. Candy trochę miałem, już do Swirlixa nie, nie dodawałem, bo się łapały mi cały czas. Więc mamy Slurpuffa. I czas na drugiego Pokemona. Ale zapomniałem nazwy, więc y, sobie zobaczmy. Jeszcze zjadę sobie do dołu, może złapałem jakoś niedawno, jak on się nazywa. Spritzee. I do niego potrzeba użyć incensa. No nie. <laughs> No dobra, już to zrobimy. Więc Spritz, e, Z and może mam trzy gwiazdkę jakąś. Mam trzy trzy gwiazdki. Która jest najlepsza? No nie. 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 Albo biorę tą. Dobra, biorę tą. Nie wiem, pod H P będzie. Więc weźmy ją na body. To Spritzee sześć osiem cztery C P. Jeszcze zobaczymy, jak tutaj wygląda Slurpuff. A wygląda on, jest bardzo malutki. Nie wiedziałem, że on jest taki mały. On ma jedną nóżkę?
Nie wiem, na takie rzeczy się nie patrzyłem, tak ma jedną nóżkę. Dobra, więc weźmy mu, dajmy jedzonko, bo nie wiem, czy trzeba, czy nie, i odpalmy insensa. Ten insens będzie mi się marnował, no ale trudno, dobra, może coś na nim połapię, ale nie chcę mi się godzinę łapać. Masz jedzonko, jesteś zadowolony, super, każdy się cieszy, nawet i ja. Więc teraz czas użyć insensa. Hops, insens użyty, więc teraz Spritzy, czy można ciebie ewoluować? Tu jesteś. Można cię ewoluować w Aromatisse. I teraz mi się nazwa przypomniała, więc zaraz będziemy mieć Aromatisse. Jest i ona. Aromatisse nawet spoko wygląda. E, wszystkie nawet spoko wyglądają, nie jest źle. Jestem zadowolony, że mam te wpisy do Pokédexu. No i myślę, że ta generacja Kalos będzie jedną z generacji, które robię. Już mam trzydzieści trzy wpisy, a tych Pokemonów z Kalos aż tak dużo nie ma. Spójrzcie, tak się prezentuje mój Pokédex z Kalos. Co tutaj jeszcze bym mógł ewoluować? Nie wiem, czy Espurr ma Meowstic i to jest Meowstic, a obok nie wiem, co tu jest, więc... Okej, nie mam ewolucji Sklerpa, nie mam ewolucji Claunchera i nie mam ewolucji tutaj tego, tych rączek z ziemi. Podróbki Digletta nie mam ewolucji, więc sprawdźmy cię teraz. Potrzeba do ciebie jedenastu candy, więc ja jestem w stanie dać jedenaście rare candy na to, bo rare candy nie mam co z nimi robić. Jak zwykle, dla was może to być szkoda rare candy. Ja tyle rajduję, że już po prostu, żeby zrobić tę ewolucję, to je używam. Więc mamy, bo nie grałem za dużo na tym evencie, nie złapałem dużo tych bajnakli, więc sobie używam rare candy po prostu, bo mnie stać. <laughs> Nie no, dobra. Po prostu mam dużo rare candy, nie mam co z nimi robić. I mamy teraz e, Barbara, Barbara Cool. Dobra. Mamy Barbara Cool i Kozak. Teraz sprawdzimy jeszcze Claunchera i sprawdzimy Sklerpa. Tak się prezentuje nasza Barbara Cool. I sprawdźmy teraz Clauncher. Miałem jednego, jednego candy brakuje. Jestem w stanie użyć jednego candy, mi nawet nie będzie szkoda. Nie mam tylko jednego Claunchera, więc no cóż, użyjmy, już ewoluujmy tego, nawet be, bez sprawdzania I D. Zapomniałem, jak się nazywa jego ewolucja, więc zaraz zobaczymy. I tak się prezentuje. Klawiser, okej. No to bym nie pamiętał na pewno. Choć na pewno już się spotkałem z jego formą, więc mamy teraz Klawicera. I jeszcze mamy Sklerpa. Sklerp, Sklerp, Sklep, Elp. Dobra.
Skrrr. Dobra, trochę też Rare Candy potrzeba. No już trudno się mówi. I ewoluujemy sobie Skrrpa w jego ewolucję o nazwie, nie wiem. Więc kolejne Rare Candy idą, pewnie kiedyś mi ich zabraknie. No, trudno się mówi. Więc mamy ostatnią ewolucję chyba na dziś. Więc zróbmy ją sobie. Też nie pamiętam nazwy, ale wiem, jak wygląda. E, tak, pi razy drzwi. No i dobra, czyli tak wygląda, jak się spodziewałem, a nazwa to Dradrdgagl. Okej, kozak. Napiszcie w komentarzu, jak się wymawia to, to ewolucję, bo nie wiem. <laughs> Więc wszystko, co chciałem, to mamy. Sprawdźmy teraz Kalos. I tak się teraz prezentuje mój pokedex. Muszę powiedzieć nieźle. Nie mam Klefkiego, no bo niestety no Klefkiego szybko nie zdobędę. A strasznie mały jest pokedex z Kalos, więc no myślę, że łatwa platynka to wejdzie. No chociaż Klefkiego ja nie zdobędę, więc kiedyś może łatwa platynka wejdzie. Ja wam w zasadzie dziękuję za oglądanie, łapka w górę, sub, dzwon. E, będzie shiny, nie, nie jesteś. Żegnam się z wami. I jeszcze jedną rzecz chcę wam pokazać. Jedną rzecz ze streamka. Więc wejdźmy sobie teraz w ostatnie shiny. I tutaj, jak widzicie, jest Haribo. Haribo, smak radości. Tutaj zaraz będziecie mieć shota, ale to już na końcu odcinka, więc ja się z wami żegnam. Haribo też się żegna. Papatki. No i co? Papatki ode mnie. Dobra, no to czekamy na rajda. <gasps> Tak! Shiny Teddiursa! Shiny Teddiursa! Tak, jak ja uwielbiam tego Pokemona!